Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem pokazać Wam, jak można uprawiać skutecznie grzyby na podłożu CVG. Jak wiecie, mój kanał jest kanałem jakby informacyjnym, może też troszkę naukowym. Staram się dzielić wiedzą, więc ja osobiście nie uprawiam grzybów na CVG, ponieważ CVG jest dedykowane do uprawy tak zwanych grzybów bajkowych, ale chcę pokazać, jak to zrobić. Czym jest zatem CVG? CVG jest niczym innym jak połączeniem trzech podstawowych składników, czyli C, czyli coconut core, czyli włókno kokosowe, V, czyli wermikulit i G, czyli gipsum. Niektórzy podają stosunek jakby objętościowy. Ja będę posiłkował się stosunkiem jakby wagowym, czyli na przykład jakbyśmy wzięli kilogram włókna kokosowego, to na 1 kilogram należy dać około 0,6, 0,7, nie więcej niż 0,8 kg jakby wermikulitu i około 0,2 kg gipsu, zwykłego gipsu budowlanego. I teraz tak, chcemy uzyskać podłoże około 70, 72, 3%, o 73% wilgotności, czyli potrzebujemy naszą docelową jakby wagową objętość naszego substratu pomnożyć przez około 2,3 i to nam da odpowiednią ilość jakby wody, którą musimy dolać. Czyli bardzo prosto, weźmy na przykład kilogram włókna, dodajemy do tego 0,6 kg wermikulitu i 0,2 gipsu. To mamy kilo 800. Zaokrąglmy, niech będzie około 2 kg suchych składników. Czyli chcemy mieć 70% podłoże, to mnożymy 2 razy 2,3, to wychodzi nam 4,6, jakoś tak, 4,5 kg czy litrów wody musimy dodać do takiej ilości. Nie wspomniałem jeszcze, że jakby grzyby na podłożu CVG możemy uprawiać na dwa sposoby. Jeden sposób to jest tak zwany sposób tradycyjny, gdzie uprawiamy w takich grow kitach, gdzie musimy szczególnie dbać o sterylność, więc w czasie przygotowywania tego podłoża, jeśli nie chcemy sterylizować, to musimy to zalewać wrzątkiem, trzymać, pasteryzować. Natomiast ja będę uprawiał w inny sposób, w zasadzie tak zwanych worków full auto. Dlatego w tym momencie, jak ja przygotuję podłoże do uprawy CVG, nie potrzebuję tej sterylności. Chodzi mi tylko i wyłącznie o rozpuszczenie składników, ponieważ moje podłoże i tak pójdzie w workach do sterylizacji, do autoklawu, a potem cały proces uprawy grzyba będzie odbywał się w zamkniętym worku.
Jak będę przygotowywał moje suche składniki? Czyli ja sobie biorę 3 kosteczki. Każda kosteczka waży 650 gram, czyli 3 razy 650 to jest około niecałe 2 kg, czyli mamy 2 kg włókna kokosowego. 0,6, 0,7 przyjmijmy, 0,7 wermikulitu to jest około kilo 300. Dodatkowo potrzebujemy 0,2 gipsu, czyli wychodzi około 400 gram gipsu, czyli suma moich składników to jest 3700 gram. Czyli teraz chcemy z tego zrobić 70% wilgotność podłoża, więc musimy pomnożyć razy 2,3. Czyli 3700 razy 2,3 to wychodzi około 8,5 kg wody. Dlatego zaraz Wam pokażę, jak zalewam moje kostki 8,5 kg wrzącej wody. Na potrzebę tego filmu zaopatrzyłem się w włókno kokosowe. Takie kostki można kupić nawet w mrówce i o dziwo w mrówce są bardzo tanie, bo byłem zdziwiony, jak tania jest kostka włókna kokosowego w mrówce. I kupiłem również wermikulit. Jak widzicie, wymieszałem już wszystkie moje składniki. Obliczyłem sobie te 8 litrów wody. Specjalnie wziąłem jej troszeczkę mniej. A dlaczego? Dlatego, żeby zrobić ten test. Powinno mi wykapać tutaj 2, 3, 4 krople wody po ściśnięciu. Jak widać, woda w ogóle nie kapie, czyli mam zdecydowanie podłoże za suche. Dlatego dolewam więcej wody. Pół litra około na razie. Chociaż wydaje mi się, że wleję cały litr. Rozmieszam wszystko jeszcze raz. Już widać, że jest dużo lepsze podłoże. Już jest bardziej wilgotne, ale spokojnie mogę wlać cały litr. Wymieszam i zobaczycie za chwilkę, jak to będzie wyglądało teraz. Prawidłowo powinno wylecieć z mojej ręki 2, 3, 5 kropli maksymalnie po ściśnięciu. Patrzmy teraz. Teraz mi się leje więcej niż 5 kropli, ale to też dlatego, że jeszcze dobrze nie rozmieszałem. Dobrze, a to co jeśli dałem za dużo? No jeśli dałem za dużo wody, czyli przesadziłem z tym litrem, no to co będę musiał zrobić? No po prostu dorzucę trochę wermikulitu, bo przecież włókna kokosowego nie będę nowego niszczył. Więc jeszcze raz robimy test. Troszkę za dużo. Także niewykluczone, że ten litr wody był zbyt dużą ilością. Minęło kilka minut i popatrzcie, wymieszałem wszystko dokładnie. Wermikulit też troszeczkę wchłonął wodę i okazuje się, że jak ściskam, no kilka kropel leci. Nie jest jakoś bardzo dużo, więc No, teraz nawet żadna nie chce polecieć. Czyli dalej są jeszcze miejsca, gdzie leci bardziej, a są miejsca, gdzie jeszcze mniej. Czyli tam na środku, jak wlałem wodę, to tam rzeczywiście jest jej więcej. Jeszcze raz test. O, jedna, druga, trzecia. Z całej siły jak ścisnę, to parę kropel poleci. Ogólnie wydaje mi się, w zasadzie jestem pewny, że jest to dobre podłoże, że wilgotność nie jest zbyt duża. Pamiętajcie, że wermikulit też ma potencjał, potrafi wchłaniać nadmiar wilgoci. Także mamy gotowe podłoże, a teraz już standardowo do woreczków, do pasteryzacji albo sterylizacji. Tutaj spokojnie można pasteryzować, tylko że dla mnie to jeden, że tak powiem, bez znaczenia, czy sterylizacja, czy pasteryzacja, bo mój autoklaw robi obie funkcje, i pasteryzację, i sterylizację. Jak nastawię na 80 stopni, to też będzie dobrze, jak nastawię 121, to też będzie dobrze. Dobrze, będziemy nakładać nasze podłoże do uprawy CVG. Ja robię na takich workach. Tutaj nie chodzi o wielkość worka, chociaż dobrze, żeby był w miarę szeroki, ale chodzi o wielkość filtra i o gradiację tego filtra. Najlepiej, żeby miał 5 mikronów, a jak nie, to chociaż 0,5 mikrona. 0,2 jest zdecydowanie za gęste, grzyby będą się dusiły. I gdybyśmy uprawiali na takich zwykłych workach, na pewno trzeba otworzyć, jak zaczną pojawiać się piny, trzeba otworzyć grzyby, otworzyć worek, żeby dostarczyć świeże powietrze. Jeśli będzie 0,5 mikrona, a najlepiej 5 mikronów, to nasze grzybeczki rewelacja będą rosły full auto. Bierzemy się do roboty. Ja robię takie kostki po niecałe 2 kg. Zależy, co uprawiamy, prawda? Natomiast no, ja nie uprawiam za bardzo na CVG, no bo nie ma za bardzo grzybów, które bym uprawiał, ale tutaj damy około 2 kg. Tak po prostu na oko. Tutaj nie chodzi o to, żeby było dużo. Dobrze, zważyłem mój woreczek, ma 1,5 kg. W zupełności wystarczy. Czyli taka ilość, 1,5 kilo, to jest naprawdę aż nadto. Tym bardziej, że tutaj jeszcze wejdzie sporo ziarna, więc wydaje mi się, że nawet 1,5 to jest za dużo. Najważniejsze jest ta hydratacja, żeby było te 70%. I tutaj jest 70%, lekką ręką. Nie wylewa się.
Woda po naciśnięciu, a gdyby się wylewała, to tak dosłownie 3-4 krople. Tu też warto zwrócić na to uwagę, że jak widzieliście przed chwilą na filmie parę minut temu, to tam dość dużo wody ciekło. Ale ja zostawiłem to na całą noc, żeby to sobie ten wermikulit wypił tą wodę. I ten wermikulit ją naprawdę wypił i na następny dzień w ogóle już nic nie leci. Czyli gdybym od razu chciał robić, kończyć, to by mi się wydawało, że jest za dużo wody. Zresztą miałem taką myśl na początku, że wody jest za dużo i że trzeba będzie dołożyć wermikulitu. A tu się okazuje, że nie. Być może nawet teraz jest ciut za mało. Dlatego warto zostawić po namoczeniu na te kilka godzin albo najlepiej na całą noc, żeby spokojnie wsiąkło to, co ma wsiąknąć. Normalnie nie nakładałbym tego ręką, tylko jakimś pojemniczkiem. Też nie robiłbym tego w domu, tylko w garażu, ale stwierdziłem, że tu mam dobre światło. Dzisiaj jest wieczór, teraz w ogóle jest jesień, to tu już na polu nie ma co robić, bo w ciemno jak nie powiem w czym. Więc tu mam najlepsze światło, bo mam lampę od góry, która mi fajnie doświetla. <clears throat> Tym bardziej, że ta moja lampa, która jest na suficie, za chwilę Wam ją pokażę. To to jest lampa, nie bez powodu ona tutaj stoi, ponieważ to jest lampa, która ma światło, pełne spektrum światła. Czyli to jest lampa, pod którą jakbym siedział pod słońcem, można byłoby się na niej opalać, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja sobie tutaj w lutym zostawię sadzonki pomidorów, papryk i one po prostu będą sobie kiełkować, tak jakby były na parapecie, na oknie. Nawet lepiej niż na parapecie, bo na parapecie takie pomidorki to się wyciągają. Pod tymi lampami nic się nie wyciąga. Zniżę tylko tą lampę na jakiś metr nad ziemią i rewelacja do uprawy. Także jak widzicie, nie tylko grzyby, nie tylko marihuana w tych namiotach z tymi lampami, ale przede wszystkim można uprawiać na tym wszystkie sadzonki na wiosnę. A ja uprawiam właśnie jakieś pomidorki czy jakieś tam papryczki, także sprawa super. Nie mówiąc już, że jak jest taka jesienna depresja, siądziesz tu w piwnicy, włączysz światło, to tak jakbyś miał słońce, więc czujesz się komfortowo.
Teraz standardowo woreczek uklepujemy, chociaż tutaj tak, to jest tak pulchne podłoże, że tu się wiele nie uklepie. Po prostu trzeba go złożyć zgodnie z zagięciami i do środka filtr. Zwijamy taką kosteczkę. Mamy taki około 1,5 kilogramowy blok kostkowy. I to samo i do środka. I kolejny bloczek. W przypadku uprawy grzybów na podłożu CVG zazwyczaj to są jakieś małe grzybki, nie rosną duże. I tak naprawdę sama podłoże nie ma dużych wartości odżywczych. Więc tutaj najważniejsze jest to, żeby dać dużo ziarna zaszczepionego do takiego worka. Więc nie chodzi o to, żeby było dużo podłoża. Chodzi o to, żeby dać dużo ziarna. Więc takie kostki 1,5 kg w zupełności powinny wystarczyć. Natomiast do każdej kostki dodam co najmniej pół kilograma ziarna, czyli taki słoik, może jak nie cały, to 2/3 słoika na worek. Ostatni już worek i mamy 9 kosteczek po około 1,5 kilograma każda. Także nie jest źle. Kosteczki spakowane do koszyka i teraz idą do sterylizacji 121 stopni. Jeśli chodzi o czas, no standardowo robi się 2,5 godziny. Oczywiście kostki z takim podłożem z włókna kokosowego, które samo w sobie już było sterylne, według mnie nie wymagają takiego długiego czasu sterylizacji. Natomiast ja tego nie robię przemysłowo. Wysterylizuję, zostawię też to do jutra, dopiero jutro będę szczepił, więc pewnie włączę na 1,5 godziny, a ten sterylizator trzyma temperaturę, tak naprawdę do jutra będzie trzymał temperaturę, więc poza sterylizacją będzie jeszcze proces pasteryzacji postępował przez cały dzień. Także widzimy się jutro.